Cześć moje kochane strzelce, zapraszam Was na czytanie na kwiecień. Pamiętajcie, niektóre wydarzenia mogły się u Was już zadziać, albo się dopiero u Was zadzieją. To jest czytanie na kwiecień, ale karty zawsze pokazują już też sytuację, która miała miejsce. To jest pierwsze. Drugie, dziękuję ślicznie za komentarze, za lajki, za wszystko, za wszystko Wam serdecznie dziękuję. Jest to dla mnie taka motywacja, żeby robić dla Was dalsze czytania. Po trzecie, odwracamy Wasze role. Wiecie, czy to chłopczyk, czy to dziewczynka, odwracamy. I po czwarte, nie gadamy, tylko zabieramy się do czytania. I teraz tak. Oczywiście musiałam dopytać karty, dlaczego u Was jest 7 kielichów. 7 kielichów, to powiem wprost, dla niektórych mogła być sytuacja związana zdrowotna. Jeżeli chodzi o zdrowotne sprawy, chociaż ja tak rzadko staram się robić zdrowotne sprawy tak ogółem, bo nie jestem lekarzem, chociaż się interesuję medycyną. Słuchajcie, 7 kielichów mógł być jakiś zabieg. Mogliście uniknąć jakiegoś też zabiegu. To tak na marginesie. Ale 7 kielichów mówi, że ktoś przestał po prostu żyć w bańce. Po prostu, jeżeli 7 kielichów by była normalnie karta, bym powiedziała, że macie albo jakieś uzależnienia, to jest raz, albo ktoś żyje w jakiejś bańce w marzeniach, to jest dwa. Ale dopytałam karty i wyszła kapłanka. To teraz tak, kapłanka mówi, nie powiem, no może być kochanka, chociaż jest tutaj w rozkładzie, pojawiają mi się osoby trzecie, bo na spodzie talii macie osobę trzecią i tutaj wybór został dokonany. Ale, kochani, jakaś tajemnica wychodzi u Was na jaw. Nie wiem jaka, każdy ma swoją tajemnicę lub jakieś sytuacje, które Wy o nich nie wiedzieliście, wychodzą na jaw. To jest raz. I będzie bicie się z myślami lub kłótnie, sprzeczka. Będziecie wy i ta druga osoba będziecie chcieli pokazać, kto ma rację. Kochani, w 9 kielichach coś może być przy imprezie. Coś się możecie dowiedzieć przy jakiejś imprezie, tak? Spojrzycie na sprawę z innej strony, zwłaszcza że tutaj też jest karta 3 kielichów. To jest karta imprezy, ok. Zwłaszcza że jest 9 kielichów.
Ale słuchajcie, jeżeli będziecie na jakiejkolwiek imprezie, chociaż teraz mówią, że nie, bo wiecie co jest, nie lubię na ten temat rozmawiać, ale słuchajcie, jeżeli będziecie mieć jakieś spotkanie towarzyskie czy cokolwiek, uważajcie. Jeżeli wy jesteście takie, że po prostu obserwujecie, tak jak ta kobieta, no to może macie rację, że obserwujecie. Ale ja tu bardziej widzę, że ktoś was obserwuje, nie pokazuje całego tyłeczka, to jest dwa, kochani. I teraz tak, księżyc odchodzi do przeszłości, albo jakieś iluzje, albo jakaś osoba, to jest bardziej kobieta, która lubi być samotna, znaczy lubi, to tak może źle powiedziałam, ale czuje się samotna, lubi bardziej przebywać sama, tak? Albo przebywa sama, bo kapłanka jest to osoba, która nie pokaże, że jest skrzywdzona, a przestała po prostu żyć w bańce, tak? Spojrzała na świat z innej strony. To jest dwa. Słuchajcie, macie drugą kartę, dwójkę mieczy. Strzelce, kierujcie się intuicją. Ja to dopiero mówiłam nawet i skorpionom. Słuchajcie, musicie się kierować intuicją. Ona wam dużo, dużo podpowie. A macie tutaj, kochane, as mieczy. As mieczy mówi odcinanie. Tak, ale as mieczy to jest poznanie prawdy i wy tą prawdę poznacie. Pamiętajcie, to jest energia. Może się lekko przedłużyć, ale wy będziecie po prostu miały świadomość tego, co się u was wydarzy. Poznacie jakąś tajemnicę, jakąś prawdę, która do was dotrze. No i będzie 9 mieczy. Oj, strzelce. Może to jest dla jednego strzelca. Tak by było najlepiej. Ale słuchajcie, kapłanka też mówi, że potrzeba jest zmiany. Zmiana musi przyjść. Jeżeli dacie sobie przejść tą zmianę, to przejdziecie zmianę duchową, bo tu macie kapłankę, tu macie kapłana. Osoba, która jest duchowa, ona wam dużo pomoże, ona wam dużo wskaże. Musicie się kierować intuicją. A co myślicie, że sny to nie jest pomoc duchowa? To jest pomoc duchowa. Z góry wam chcą coś uświadomić, ale czy wy jesteście tego świadomi?
Kochani, musicie kierować się intuicją, bo będziecie mieć jakiś wybór do podjęcia. Bo wy czegoś jeszcze nie widzicie, ale poznacie prawdę. Słuchajcie, 10 buław. Są osoby, które, jeżeli jesteście w związkach, nieważne, małżeńskich czy takich, czy nawet kolega, przyjaciel, ale non stop jesteście z tego, są jakieś 10 buław, jakieś przygniecenie. To jest, że ktoś się nad kimś znęca psychicznie, to jest raz. Tutaj księżyc odchodzi. Księżyc to też jest osoba, która ma uzależnienia psychiczne, która ma jakieś, no Boże, źle może powiedziałam, ale staram się wam powiedzieć tak konkretnie, żebyście wiedzieli. I to jest dla was przygniecenie. Kochani, osoby z zewnątrz, jeżeli są osoby, które miały trójkową sytuację i mieliście z nią całkowity kontakt zerwany, wy się coś na ten temat dowiecie przez osoby duchowe, dowiecie się i będziecie chciały iść coś nowego. Jeżeli dowiecie się, że ta osoba was wybrała, to pamiętajcie, jeżeli pójdziecie w ten nowy początek, to będą trudności. Od razu mówię. Życie z was troszeczkę tak zakpi, tak? Zrobi sobie z was żarty. A po co ma być jakieś rozczarowanie? Kochani, kierujemy się, wiecie czym. Macie dwie karty obok siebie i jeszcze kapłana. Osoba duchowa, która pokazuje, że jest trójkowa sytuacja, to jest raz. Osoba, która chce wam pokazać, jaki jest cel w waszym życiu. I te osoby duchowe to jest góra. One wam w śnie, one wam dają jakiekolwiek znaki w domu. Na przykład przyjdą Helena i Ala, tak? Spotkają się, o cześć, cześć, coś tamtego i razem na przykład powiecie piękna. Słuchajcie, już musicie to wziąć pod uwagę, że przyjdzie jakaś osoba fałszywa do was, która no wam dobrze nie życzy. Kochani, macie 8 monet. Jeżeli chodzi o pracę, w pracy małymi kroczkami dojdziecie do sukcesu. Ale 8 monet, jeżeli chodzi, coś się może wydarzyć, jakaś informacja przez mail, przez internet, przez jakieś strony. Kochani, obserwujcie. Naprawdę obserwujcie.
Bo tutaj macie osoby duchowe, one będą wam pomagać, tak? Będą wam po prostu chciały coś uświadomić. No, moje kochane, zwłaszcza, że macie głupca, jakaś prawda też wyjdzie na jaw. No jakieś kłamstwa, nie kłamstwa, coś wyjdzie u was na jaw, ale co? Tego ja nie wiem. Moje kochane strzelce, ja wam życzę wszystkiego dobrego, ale czego mogę wam najbardziej życzyć? Żebyście się kierowały intuicją, bo to jest najważniejsze. Żebyście były mądre i podejmowały jakiekolwiek, powiem szczerze, sprawy. Nieważne, czy w miłości, czy w sprawach majątkowych, czy w pracy, kierować się intuicją. I mogę powiedzieć wprost, że jest jakaś osoba trzecia, która już dokonała wyboru. Osoby z zewnątrz. To jest nie zawsze karta kochanków przedstawia mężczyznę. Ale to nie musi być mężczyzna. Ale ja w tej karcie zawsze widzę mężczyznę, że mężczyzna dokonał wyboru. Kochani, tu macie osoby trzecie. Pamiętajcie, umicie liczyć, liczcie na siebie. Nie liczcie na nikogo innego, tylko liczcie same na siebie i na swoją intuicję. I tego Wam życzę, żebyście się kierowały intuicją i żebyście miały siły, jeżeli wyjdzie jakaś sprawa, sytuacja lub jakaś tajemnica na jaw, żebyście się nie bili z myślami ani z tym partnerem, żebyście podeszli do tego chłodno, logicznie, na czysty, wiecie, umysł. Żebyście to przemyślały dobrze i dobrze podjęły decyzję. I tego Wam, moje kochane strzelce, życzę. Kochani, bierzemy to, co do Was pasuje i sprawdzamy, czy faktycznie coś będzie wiadomo, jakąkolwiek tajemnicę, czy cokolwiek, czy coś wyjdzie na jaw, tak? To sobie sprawdzamy. Ja za Was trzymam kciuki, moje kochane strzelce, i zapraszam Was wtedy na kolejne czytanko. Pozdrawiam Was.